Siemka wszystkim. Z strony znowu ja. W dzisiejszym odcinku dokończymy sobie yy, koszenie tego pola pszenicy. Zawieziemy zboże do młyna. No i nie wiem. Chciałem może tamto pierwsze pole przy drodze orać. Będę miał pieniądze, żeby kupić coś. No. Później będę miał, jak się tamte dwa pola sprzedam. Nie wiem, jak się będzie to sprzedawać wszystko. Próbowałem nagrywać z dźwiękiem. Nie udało się. Będę nagrywał po prostu. O tak. Tam nie ma gdzieś. O, przeszłem przez płot, przez płot. Dziwne, ale dobra. Mi się wydaje, że gdzieś, gdzieś tu jest gdzieś pole. Tylko jeszcze nie wiem gdzie. O, mamy. O, to może zaczniemy to pole kosić. Tutaj jest i pszenica, i jęczmień. Ale już jak zaczęliśmy jęcz-, pszenicę, to znaczy to już pszenicę będziemy to skosimy. Później to chyba po prostu na części. Tylko jeszcze niech sobie telefon znajdę, zaraz jestem. Jestem już. Włączę stoper na dziesięć, no nie dziesięć, na piętnaście minut. Góra. Bo ostatnio jak nagrałem filmik z Fify, to miał chyba szesnaście coś, chyba limit jeszcze mam. To bym nie zdjął limitu. Mam limit i mogę nagrywać do piętnastu minut. Góra. <clears throat> Filmiki, więc... O, ruszam. No. piętnaście minut. Jedziemy. Jak mówiłem, próbowałem z dźwiękiem. Nie udało się nawet teraz przed tym nagraniem. Nie chcę się już męczyć. Myślałem, że coś jeszcze się uda, ale widzę, że nie. Więc nie ma co po prostu.
Może gdzieś kiedyś tam zrobię, jeśli będę miał, znaczy mam już yy, serię ze Skyrima. Bo prowadził przynajmniej dwie serie. Wow, przysypało mi to pszenicę. Będę prowadził to gdzieś ze dwie serie z dwóch serii. Yy, odcinki, żeby z jednej znowu też nie była tak samo. Żeby ze Skyrima było na przykład na jeden dzień Skyrim, jeden dzień yy, L S. Tak będzie mieszane, jeszcze nie wiem, czy z yy, częstości, jeśli jak będę dodawał. Yy, ale jeśli po prostu będziecie chcieli ze Skyrima, to będzie częściej. Jeśli będziecie chcieli z L S-a, to też będzie częściej. Jeśli będziecie z tego i z tego chcieli, to będzie może nawet dwa na raz. Dwa dziennie będę wrzucał. Ale to wątpię, poczekałem jeszcze na rozwój wypadków. Co się będzie działo. Zwiększyłem wszystko w programie. Nagrywam programem M C E Afterburner. I muszę powiedzieć, że to jest bardzo fajny program. Bo tako jak gram, mam prawie że na maksa. No na maksa mam. To prawie, to tego nie, nie czuć. Wszystko, nie zacina się ta gra. No chyba że FIFA. Bo w FIFA tam jest już inny ten. To FIFA nagrywam trochę gorszą jakością. A to nie ma znaczenia. Wysypię teraz. Yy, zrobię cięcie. Pojadę tamto pole traktorem i kombajnem, jak dojadę już zacznę kosić, to dopiero wtedy włączę nagrywanie i powinno jakoś wyjść. Będzie z sześć ton, może nawet nie. Jak było, że się, jak się, to było tak, że się sypie od przodu, to od przodu się robi gór, górka, a nie, że na całej powierzchni rośnie. To bym miał To by miało do góry, do tego pierwszego. Tak jak jest rura, to gdzieś bym miał, nawet nie. O, to by miał taką górkę może. Dobra, ja robię cięcie. I widzimy się, gdy już wszystkim dojadę na pola. I w ogóle tam wszystko będzie działało sprawnie. A ciężko się Ursuskiem rusza. Ciągnie, ciągnie, ale gdzieś dwójka nie. Trójka. A wydarliśmy jakoś. Jakoś, jakoś idzie. Jak, tak jak myślałem, że za bardzo sobie daję radę już. Widzę tu, widzę już, że poruszanie tam było pod górę, się tak zajechałem, mogłem wjechać na pole. Wow, wow, gościu, nie szalej. Nie szalej pan. Czy oczy masz? Co się tu? Czy jakoś otworzyć? Nic się nie da z tego, co widzę. Coś się zbugowało albo nie wiem. Oj, nie wiem, czy mi wystarczy czasu, nawet na piętnaście minut, żeby to zrobić. Tutaj sobie staniemy już kombajnowi, nie? Tylko się, żeby sobie nie przeszkodził sam. Dobra, przełączamy. Włączamy kombajn, kamera do środka i jedziemy. Tylko niech się jeszcze uruchomi. No, Heniu. Co jest, Heniek? Myślałem, że zdech. Nie ma dźwięku, to...
Trochę cofnę, żeby to ściąć, żeby nie było. Nie, nie wjechałem, myślałem, że wjechałem już. Łom się stanie pewnie zaraz gdzieś. W polu coś się stanie. Ujko się kosi. To kosi będzie. Ustawię sobie, żeby to szło i żeby zakręty można brać. No tak o, niech idzie. I żeby trochę wstawało i później zakręt wziąć niż to będzie gorzej manewrować, tak cofać, cofać. Tu silosy. Ale no, krowy trochę to jest mapa taka nieprzemyślana. Mało miejsca pewnie, ale... A, damy radę. Wow. Pieczkarnia utkwiło, dobra. Najwyżej później się driftem wejdzie. No fajnie. Raczej nie fajnie. Ja zrobię cięcie, jak już tu się coś uda się zrobić, to się przywrócę. Jestem znowu. Udało mi się.
Yy, to już wykombinować. I teraz może, jeśli nie, to jeszcze raz się cofnę. A, daję. Pum, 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 pum. No. A, jeden zbiornik powinien być. Może więcej niż jeden zbiornik. A tu koszę, kończę koszyć, a tu jeden zbiornik, półtorej tony. Nie. Zbiorniki, pół tony. Jeszcze. No ale ponad zbiornik będzie zawsze, nie? Liczy się sam fakt. Ja zrobię cięcie, coś muszę jeszcze raz sprawdzić. I jeśli będzie za długie, to po prostu to podzielę na części. A jeśli nie, to... Albo chyba i tak to podzielę na części, bo to widzę, że... Yy, to ja się z wami żegnam. To było na dzisiaj na tyle. Na razie. Bo jeszcze będę, będę pewnie nagrywał.